Siema, widzowie. Dzisiaj gramy w Robloxa, ale i w oby, ale <clears throat> nie w takie normalne obby. <clears throat> Tylko w obby <clears throat> jako bez skakania. Słuchajcie, ja nie wiem, czemu te obby są bez skakania. Zobaczcie, tu nie mogę skakać. <clears throat> O nie, to jest mega trudne bez skakania. Ale aż tak. Mhm. Takie coś, jeśli by było. Coś tu czego kupował, ale nie, po co? Kupować Robux. <clears throat> Ja marnuję Robux na jakieś fajne rzeczy. O! I tak on już tam poszedł. Okej, lecimy. Tak on już tam poszedł. Tu nie fair. A to? Nie, tego też nie będę kupować. Zginięcie nie liczę, dobra. No to przechodzimy. O tak. <clears throat> Hello. Będę ich tu trollować. Dobra, po co? A więc my lecimy. O, ale ban. Ale ban to był. No, o, to jest to samo. Pyk. O. Chwila, czy to są? Nie, to nie są takie. Pyk. Wiecie, jakiego ja sposobu używam. Tak, koło fortuny. Będzie.
Nie, teraz jest. Za 5 minut koło fortuny. Koło fortuny mi się bardzo jak dla mnie przyda. No bo na nim fajne rzeczy zdobędę za darmo. Nie będę musiał ich kupywać za Robuxa, więc nie kupujcie za Robuxa, tylko grajcie w gry z kołem fortuny. O tak, labirynt ja umiem przejść. Bez skakania. W sumie to fajne będzie, oby, bo ja będę myśleć tam. Pokażę wam jak. O tak. I tak jest droga wyznaczona. To jest mega dobra rzecz. Już jestem przy końcu. Co to jest? O co w tym chodzi? O co w tym chodzi? Powiecie mi? Ty. Ej, ty! Genialne. Genialne! Ale to już nie jest genialne. Sprawdźmy. Aha, o to chodzi. Takie coś bez skakania nie jest łatwe. Na serio. O nie. Takie coś to chyba każdy zna. Ty. Okej, lecimy. Nie, tu. Dobra. Szybko, szybko. Tutaj. Zobaczymy, czy mi zada HP. Ty. Ja w tym coś. Szybko, ty. To było głupie. Elo. Dopiero teraz mogę iść.
Dobra, lecimy. Oreo! Oreo! Ori, ori, ori. Dobra, jemy sobie Oreo. <clears throat> Takie coś bez skakania. Wcale nie takie trudne. Co to mi miało zadać HP? O, koło fortuny za minutę wolne. Oczywiście się nim zakręcimy i zobaczymy, czy coś fajnego nam się tam trafi. Bo najlepsze to są takie skrzydła, które mi się jeszcze nigdy nie wtrafiły. Ale zawsze jakieś rzeczy mi się wtrafiały. Ile jest tych pięter tu? A, dobra, dwa. Nie! Raczej nie dwa. Lecimy. Ile teraz ja mam? Trzy jeszcze przede mną. Spin za 10 sekund. A nawet i mniej. 3, 2, 1, 0. Można za free spina, ale nie. Kiedy zostawicie łapeczkę w górę i subskrypcję. Okej, a więc kręcimy. Mój spin. Spin mi nie działa. Ej, spin mi nie działa. A dobra, bo to trzeba obby przejść. Aha. Czyli to ma tak działać.
Każdy zna ten sposób. No ci, którzy widzieli ten sposób. Ale z tego filmu każdy się dowie, jak ten sposób działa. Ła! A! A! Ale to nie było fajne już. Okej, a więc my lecimy. Bo zobaczcie, jakie rzeczy są w kole fortuny. Te skrzydła są mega rzadkie. Ojej. Oj, oj, oj. Ła! Co to miało być? Pyk i pyk i pyk. Pyk, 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 pyk. Popit! A nie, to nie popit. Ja ciągle zapominam, że tu nie mogę skakać. I to takie dziwne, że tak nie możesz skakać i tak to jest. Ale jest szansa, jeśli tu spadniesz, kiedy się uratować. Na tych drabinkach się wejść może ci się uda. A to mają być trampoliny? Tak mi się wydaje właśnie. Trampolina! Trampolina! Aha. Tu można normalnie iść. Ja wybieram o tą drogę. Ciągle zapominam, że tu nie można skakać. Za niedługo zakręcę się tym kołem fortuny.
Tu jeżeli by nie było tych takich kuleczek, no to by nigdy nikt tego nie przeszedł. Ale tak to by było na Robuxy. O, można sobie skip kupić. Ale ja nie będę kupować, bo wtedy to około fortuny może będzie nie dawać mi farta. Jej! Teraz kręcimy spinem. No i co? Tych skrzydeł, one mi się nigdy nie wtrafią. Nie. Nie chcę takiego czegoś. O, tu jest darmowy spin. A nie, tu jest respin. To jest najlepsze. My tu mamy takie rzeczy. Ja biorę wszystko i zobaczę, jak będę w tym wyglądać. P, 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 tut, tut, tut. Dobra, my lecimy. Jakie fajne skiny darmowe. Tut, tut, tut. To jeszcze nie jest odblokowane. Nie, nie, nie. Aha. To po prostu cię resetuje. Patrzymy, jaki będę miał kolor. Czy to mi zmienia? Nie zmienia. Ale ja, ten spin, on jest mega opłacalny. Ten spin jak dla mnie jest najbardziej opłacalny. Dobra, my czekamy, kiedy ten spin się otworzy. Bo wiecie co, jak to oczywiście zdobyć. To jest skrzydło, ale nigdy mi się to nie trafi. Bo one są mega, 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 mega rzadkie. To jest ultra rzadka rzecz. Spinem se kręcimy. Ej, nie gadaj, że mi się te skrzydła trafią. Co to ma być? Coś za... Ej, to było pokazane za 0 Robux, ale nie było. A więc zaczyna to robić jakiś sens.
O tak. Okej, będę psy, juhu. Ło! Ło, pa, pa. Ja latam! My tutaj jeszcze coś porobimy na tym miejscu. Wolny. Jeden na godzinę idę sobie. 5 na godzinę. O, tu ja idę po normal. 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 Gdzie tu normal? O, to jest normal. A to jest trochę lepsze. I teraz jest lepsze, a teraz najlepsze. Ba, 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 ba. Czemu ja jestem Soniciem Exe? Chwila, pokażę wam. Czemu ja jestem Soniciem Exe? Dobra, ja lecę po spina. Bo ja chcę zdobyć te skrzydła, tylko to dobrze, bardzo mieć wielkiego farta to trzeba. 10 sekund to my się poczekamy. Spin. To samo. Niepotrzebny mi taki kapelusik. Ale ja tym czymś nie chcę być. Chwila, idę coś zrobić. Zresetować się. Chwila, może mi się uda. Chcę się zresetować. Być normalnym skinem. Idę znowu cię zresetować. Jak dla mnie to ten spin tutaj jest najlepszy. Jeśli zdobędą te skrzydła, to jest genialne. Skrzydła są genialne. Genialne. Dobra, ja lecę się pohuśtać. <clears throat> I aby szybciej czas minął tego koła fortuny. Juhu! Tam jest moje koło fortuny.
Dobra, słuchajcie, już mam za 7 sekund, a więc się tam polecimy do koła fortuny. Okej, spinak bierzemy. Jak będą takie szydła. Co to ma być? Jakaś czapeczka. Ja się lecę dalej coś porobić. Okej, na początku to zakładam. <clears throat> Potem to, tego nie widać mi. Potem to, to, to. Coraz lepiej wyglądam. To, to, to. Ja spróbuję się. Wyłączyłam przypadkowo mikrofon. Among Usem będę. Among Us, Among Us. Obiorę żółtego, tak żółty. Wolę być. Jak chcę być tym Among Usem. O, o. O nie! Zostałem uwięziony! O nie! Zostałem uwięziony! A! A! A jak stąd wyjść? Dobra, udało mi się wyjść. Ja się zresetowałem. Te koło fortuny mi się tak opłaca. Na serio. Ja biorę niebieskiego oczywiście. O, fajnie, żółty. Wow, zostałem uwięziony. I słuchajcie, skoro za 5 sekund koło fortuny, no to ja lecę do niego. Bo już jest za free. Dobra, ja go będę lecieć. Mieć S. Było tak blisko. Ja już to mam. Wow, and escape. Chcę być popitowy. Tylko najpierw trzeba się zamienić w tego skina. Albo w popita. Chwila, ja się spróbuję zresetować.
Ej, no ja nie chcę być tym czymś. Może ten skin u mnie będzie na żawce. Sprawdźmy. Tak, on jest u mnie na żawce. Te skrzydła mi się przydadzą do tego skina. Albo i nie jest. Bo wiecie, jaki to mój skin. Nie takie coś. Ja lecę się pohuśtać. Siema! Wiecie, po co powiedziałem. Ej, tak się nie wolno huśtać. Ej, ty chwila. Ja mam jakąś... O co chodzi? Ja się huśtam. Teraz hopa. Pyk, pyk. O, odblokuję sobie to. Ej! Chwila, poczekam, kiedy to będzie tak. Dobra, kręć. Nie, ja się boję, bo ja chcę tego. Tak blisko! Było tak blisko, widzieliście? Nikt jeszcze tego nie zdobył chyba. Oczywiście w tej grze na kole fortuny. Tak na serio to ja po to w to gram, aby zdobyć to coś. Te skrzydła takie z tego koła fortuny. Tylko aby one nie były opłacone za po prostu ci pokażę za Robux. Bo ja nie chcę marnować swoich Robuxów. Za niedługo już będzie kolejne koło fortuny. Postaram się coś zrobić. Skoro byłem o tu i to mi tu dało, no to muszę nad tym zakręcić. Dobra, my coś porobimy w tym czasie.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. I teraz my czekamy, kiedy to będzie na tym czerwonym. Bo wtedy może nam się zrobić, wiecie co. Fajne skrzydełka. O, to jest odblokowane, fajnie. To biorę. Biorę o to. Ej, genialnie będę wyglądać w tym. To wszystko. Jak <laughs> to ma być kolorowe. Jest takie genialne. Okej, a więc to będzie na tym czerwonym. No to my kręcimy. Dobra, jest. Biorę. Dobra, to musi być na tamtym. I wtedy będzie git. Słuchajcie. Na skok mi nic nie pomaga. No chociaż na to mogę wskoczyć, no serio. Co mnie obchodzi jakieś piwko? To kosztuje i blokować ten blok. To trzeba i teraz to. No, teraz to działa. Ten jump. Ej, czy uda się wskoczyć na napisy? Ło! Dara, dara, dara. Diri, diri, diri. Dara, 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 di. Dara, dara, dara. Diri, diri, diri. To jest... Ła! Ja nie wiem, co się tu odwaliło. Ja dopiero co spadam. A!
Oto ja, prawdziwy. Nie no, żartuję oczywiście, że to ja jestem prawdziwy. Nie, ja prawdziwy to TV Man z okularami. No nie było. Musimy poczekać do tych dział na tym, to jakoś się szybciej rusza, więc to się bardziej mi opłaca. Chwila, okej. Jak to się zakręcić? Musi być to, bo wtedy tu musi być, na tym. Prawie. Items. Tu itemki się zdobywa. To prawda. Start. O! Boj. Chciałem jeszcze raz tym zakręcić. Dobra, słuchajcie, my już kończymy, a więc pa. Dajcie subskrypcję i lajka, aby... I napiszcie w komentarzach coś. Na przykład, abym zdobył te fajne skrzydła. A więc pa.